Dzień dobry, z tej strony Rafał Sado, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku. Ten oczywiście zaczynamy od omówienia sentymentu wobec ryzyka, no i amerykańskie indeksy pozostają na szczytach wszechczasów. Wczorajsza sesja na Wall Street przyniosła niewielkie wzrosty, notowania kontraktów terminowych utrzymują się w okolicy punktu odniesienia. W przypadku S and P pięćset są to poziomy pięć tysięcy trzystu czterdziestu punktów. Dzisiaj oczywiście wszyscy czekamy na wyniki Nvidii, które poznamy po zamknięciu sesji na Wall Street. To oczywiście najważniejsze wydarzenie tego tygodnia. W zależności od tego, jak zostaną odebrane, no, przełożą się na reakcję rynkową w drugiej połowie. Jeśli po raz kolejny pozytywnie zaskoczą, jak najbardziej mogą dodać animuszu inwestorom do wzrostów i kontynuacji zwyżek. Jeśli jednak pojawią się w nich jakieś rozczarowujące elementy, no zapewne będzie to pretekst do przynajmniej częściowej realizacji zysków. Jeśli chodzi o obecną hossę na amerykańskim rynku akcyjnym, to w dużej mierze by jest ona, czy ma ona miejsce dzięki właśnie oczekiwaniom związanym z rozwojem sztucznej inteligencji. Na przestrzeni ostatnich kwartałów Nvidia przyzwyczaiła nas do tego, że za każdym razem biła prognozy i napędzała te oczekiwania. Jeśli tak będzie i tym razem, jak najbardziej historia może się powtórzyć, ale to wszystko dopiero dzisiaj po zamknięciu sesji. Jeśli chodzi o sytuację na starym kontynencie, no tutaj widzimy, że no nie jest ona aż tak pozytywna jak chociażby za oceanem. DAX cofa się poniżej osiemnastu tysięcy ośmiuset punktów, no ale oczywiście rynki finansowe to system naczyń połączonych, no i to, jak zostaną odebrane dzisiejsze wyniki Nvidii, przełoży się także na, na zachowanie i tego rynku. No ale nie tylko Nvidią inwestorzy żyją. Ja bym dzisiaj też zwrócił uwagę na minutki z ostatniego posiedzenia amerykańskiej Rezerwy Federalnej. Te będą publikowane o godzinie dwudziestej. A dodajmy, że ostatnie posiedzenie zostało gołębio odebrane i generalnie przełożyło się na trwające już od dokładnie trzech tygodni zwyżki na Wall Street. Wczoraj chociażby Waller z Fedu podkreśliła, że ostatnie dane o amerykańskiej inflacji za kwiecień były uspokajające. Wcześniejsze odczyty zaskakiwały po wyższej stronie, no a to, ten ostatni daje nadzieję na to, że inflacja no nie jest tak, nie będzie tak dużym problemem w drugiej połowie roku i da przestrzeń do tego, żeby obniżyć koszt pieniądza. Zatem jakiekolwiek sygnały wspierające taki scenariusz no, powinny i wspierać sentyment rynkowy, no i osłabiać dolara. Tymczasem amerykańska waluta to prezentuje się relatywnie mocno. Eurodolar cofa się poniżej jeden zero osiem pięćdziesiąt. Jeśli chodzi o przełożenie na złotego, no to jest ono minimalne. Złoty się cofa, ale euro kosztuje mniej niż cztery złote dwadzieścia sześć grosza. Za dolara płacimy tylko cztery, trzy dziewięćdziesiąt dwa, niecałe trzy grosze. Dzisiaj także należy zwrócić uwagę na kurs no, dolara nowozelandzkiego. Ten wcześniej wyraźnie podrożał, a notowania wzrosły powyżej jeden, powyżej zero sześćdziesiąt jeden po posiedzeniu Banku Rezerwy Nowej Zelandii. To oczywiście zgodnie z oczekiwaniami przyniosło utrzymanie kosztu pieniądza na niezmienionym poziomie, ale najnowsze prognozy wskazują na to, że obniżek możemy dopiero spodziewać się w trzecim kwartale przyszłego roku. I to właśnie umocniło notowania N Z D. Jeśli chodzi o zachowanie rynku surowcowego, widzimy no, szerokie cofnięcie tych najważniejszych surowców. W T I spada poniżej siedemdziesięciu ośmiu dolarów po wczorajszych danych A P I, które wskazały na ponowny wzrost stanów magazynowych ropy w Stanach Zjednoczonych. Oficjalne dane dzisiaj oczywiście tradycyjnie o godzinie szesnastej trzydzieści. Złoto także się cofa, ale możemy powiedzieć, że kosmetycznie, bo jedna uncja utrzymuje się powyżej dwóch tysięcy czterystu dolarów. Jakiekolwiek sygnały wspierające cięcie stóp procentowych w drugiej połowie roku oczywiście będą cały czas tutaj wspierały wzrosty w przypadku notowań żółtego metalu. Na koniec miedź, która zdecydowanie znalazła się na świeczniku w tym tygodniu, no ale widzimy realizację zysków, korektę w tym momencie do poziomu dziesięć tysięcy pięciuset dolarów za jedną tonę. Jeśli chodzi o notowanie tego surowca, oczywiście w ostatnim czasie były one wspierane i lepszymi danymi z Chin, i obawami o niedobór na glo-, podaży na globalnym rynku. Jeśli te obawy związane z podażą się nie zmaterializują, to oczywiście będzie sygnał przemawiający za korektą. Jeśli chodzi o taki bardziej długotrwały trend, to tutaj musimy patrzeć na koniunkturę w Chinach. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na teraz. Bardzo serdecznie dziękuję. Jak zawsze zachęcam do śledzenia Newsa. Pozdrawiam i do usłyszenia.